Są to ostatnie zdjęcia filmowe Adolfa Hitlera nakręcone 16 kwietnia 1945 roku, gdy wyszedł z bunkra, aby na dziedzińcu przyjąć życzenia urodzinowe od grupy młodych żołnierzy. Kilka dni później, czego kamery już nie filmowały, wyszedł po raz ostatni na zewnątrz, aby obejrzeć zniszczenia, jakich dokonały amerykańskie bomby padające w rejonie Kancelarii Rzeszy. Od tego momentu już nic nie jest jasne. Czy Adolf Hitler zginął w bunkrze, czy uciekł z niego? Jeżeli zginął, to popełnił samobójstwo, czy został zabity? Jest to największa tajemnica końca Wielkiej Wojny. Ale bunkier pod Kancelarią Rzeszy w Berlinie kryje jeszcze inną tajemnicę. Los Martina Bormana, sekretarza Hitlera. On wyszedł z bunkra 1 maja wieczorem, a więc po domniemanej śmierci Hitlera. Co stało się z nim dalej? Zginął w Berlinie, czy wydostał się z tego miasta i dotarł do Ameryki Południowej, gdzie żył spokojnie przez wiele, wiele lat? A może z bunkra wyprowadził go agent brytyjski o nazwisku Christopher Creighton. Po to, aby rząd brytyjski uzyskał dostęp do bajkowych skarbów III Rzeszy, których Martin Bormann był strażnikiem. Martin Bormann pozostał przy Hitlerze do końca, bez względu na to, jaki był ten koniec. Dlaczego nie usiłował wcześniej wydostać się z bunkra, zanim nie przywaliły bunkra gruzy Kancelarii Rzeszy? Dlaczego nie uciekał, tak jak inni najbliżsi współpracownicy Hitlera, Göring, Himmler? Odpowiedź jest prosta. Bał się. Z jednej strony SS, z drugiej Rosjan. Był sekretarzem Führera. Musiał pozostawać w jego najbliższym otoczeniu. Nic nie uzasadniało oddalenia się. Gdyby więc wyjechał z Berlina, wówczas zostałby uznany za dezertera, schwytany przez SS i rozstrzelany. Ale nagle dookoła stolicy III Rzeszy zamknął się ten pierścień wojsk radzieckich. I Bormann bał się schwytania przez Rosjan bardziej niż przez SS. Dlatego pozostał w bunkrze do końca, ale już wcześniej opracował i zaplanował bardzo starannie ucieczkę z bunkra. Niewiele jest zdjęć filmowych Martina Bormana. Te pochodzą z lipca 1944 roku. Był wtedy u szczytu potęgi i wpływów, zawsze przy boku wodza. Kierował jego decyzjami, sympatiami i sądami. Władza i wpływy Bormana były tak wielkie, że bali się go nawet Göring i Goebbels, najwierniejsi towarzysze Hitlera.
W jaki sposób Martin Bormann doszedł do tak wysokiego stanowiska? Jest to pytanie o mechanizm kariery i władzy w państwie nazistowskim. Właściwie najprostsza odpowiedź brzmi: długa i wierna służba Hitlerowi przesądzała o dostępie do najwyższych zaszczytów. Ale to tylko część prawdy. Rok 1914. Tak zaczynała się tamta wojna. Kolorowo i hucznie. Żołnierze w barwnych mundurach wyruszali na front, przekonani, że za kilka dni rozgromią wrogów i wrócą paradnie do swoich miast. Adolf Hitler, włóczęga z Monachium, choć początkowo usiłował uchylić się od służby wojskowej, wykorzystując swe austriackie pochodzenie, musiał jednak 16 sierpnia założyć mundur i z bawarskim regimentem pojechał do Flandrii. Okazał się żołnierzem odważnym i zdyscyplinowanym. Był dwukrotnie ranny i sześciokrotnie odznaczany, w tym Krzyżem Żelaznym. Tak samo jak miliony żołnierzy niemieckich odczuł gorycz przegranej, jaka spadła niespodziewanie na armię, która wciąż przebywała na ziemi francuskiej. Miliony żołnierzy wracało z frontu przekonani, że zostali zdradzeni. Traktat wersalski zawarty w 1919 roku upokorzył Niemców, a kryzys gospodarczy, który pozostawiała wojna, pozbawił zdemobilizowanych żołnierzy środków do życia. Ulice niemieckich miast ogarniało rewolucyjne wrzenie, jakie wywoływały wieści o przewrocie w Rosji. W tej atmosferze zyskiwał posłuch drobny mężczyzna z wąsikiem stający na krześle w piwiarni i wykrzykujący, że należy zerwać traktat wersalski, wyrzucić cudzoziemców, zabić Żydów. Dołączyli do niego Hess, Leib, Göring, Himmler, Goebbels, późniejsi najwyżsi dostojnicy państwa nazistowskiego. Wydawało się więc, że długotrwała i wierna służba przesądzała o możliwości awansu u boku wodza. Nie. Hitler nie pamiętał o zasługach. Proszę popatrzeć na to zdjęcie. Z lewej strony stoi Ernst Röhm, najbliższy współpracownik Hitlera, zamordowany na jego rozkaz w 1934 roku, gdyż miał własne koncepcje polityczne. Z prawej strony Gregor Strasser, zamordowany w 1934 roku. Ta lista martwych przyjaciół dyktatora jest długa. Hitler usuwał wszystkich, którzy w najmniejszym stopniu zagrażali jego władzy, bez względu na ich zasługi. A miejsce przy sobie pozostawiał tym, którzy umieli o to miejsce walczyć. A właśnie takim człowiekiem był Martin Bormann. Mały człowiek, nie uznający żadnych zasad moralności, przyjaźni, lojalności. Gotów bez mrugnięcia okiem pogrążyć nawet tych, którym zawdzięczał najwięcej. Pozostawał lojalny tylko wobec jednego człowieka, wobec Hitlera, ale do czasu.
Te zdjęcia zrobiono w maju 1928 roku. Martin Bormann od roku był już członkiem NSDAP. Miał za sobą rok więzienia za udział w politycznym zabójstwie. W partii nazistowskiej powierzono mu prowadzenie ubezpieczeń dla bojówkarzy, którzy mieli chronić nazistowskie wiece i rozbijać zebrania konkurentów. Dość często odnosili poważne rany w starciach z przeciwnikami politycznymi i przychodzili po odszkodowania i zwrot kosztów leczenia. Okazało się, że potrafi zarządzać finansami nadzwyczaj przebiegle. To zwróciło na niego uwagę Hitlera. Jest to jedno z unikatowych zdjęć Martin Bormann w oknie gmachu NSDAP w Monachium. Jednakże o jego karierze przesądziło inne wydarzenie. W 29 roku wziął ślub z zagorzałą nazistką Gerdą Buch, córką Waltera Bucha, starego towarzysza walki Adolfa Hitlera, który był świadkiem na tym ślubie. Tak rozpoczęła się wielka kariera małego i niebezpiecznego człowieka. Rok 1933. Adolf Hitler stanął na czele rządu. Na tych zdjęciach oglądają Państwo, jak przyjeżdża z prezydentem Hindenburgiem w czasie oficjalnej uroczystości państwowej. Musiał opuścić siedzibę partii nazistowskiej w Monachium i przenieść się do Berlina. Nie mógł już kierować NSDAP, ale nie mógł też pozbyć się wpływu na tę organizację, która dała mu władzę, a w najbliższej przyszłości miała stać się bazą totalitaryzmu. Hitler oddał prowadzenie spraw partyjnych w ręce najbardziej zaufanego człowieka, tego człowieka, Rudolfa Hessa. On po nieudanym puczu w Monachium w 23 roku wrócił dobrowolnie z zagranicy, aby odbyć wspólnie z Hitlerem karę więzienia. Był lojalny i wierny, ale był miernym organizatorem. Nie potrafił również walczyć o swoją pozycję. Inni, Göring i Goebbels, usunęli go w cień i zawłaszczyli uznanie i względy Hitlera. Hess popełnił następny błąd. Mianował Bormanna szefem sztabu kancelarii partyjnej. Otworzył przed nim drzwi do gabinetu Führera. Hitler potrafił docenić zwięzłość raportów nadsyłanych przez Bormanna i jego pomysły organizacyjne, nieprawdopodobną pracowitość i energię. 10 maja 1941 roku zastępca Hitlera Rudolf Hess wsiadł do myśliwca Messerschmitt Bf-110 i wystartował z lotniska w Augsburgu pod Monachium, aby wylądować ze spadochronem w Szkocji. Chciał dotrzeć do rządu brytyjskiego, aby premierowi Churchillowi przedłożyć propozycję zawarcia pokoju.
Czyżby za tym karkołomnym pomysłem i karkołomną wyprawą Rudolfa Hessa stał Martin Bormann? To bardzo możliwe. Pozbywał się zastępcy Hitlera, Rudolfa Hessa, człowieka, który stał między nim a Hitlerem. Co więcej, możemy nawet podejrzewać, że Martin Bormann nie tylko zainspirował niezrównoważonego psychicznie Hessa do odbycia takiej podróży, ale doprowadził do tego, że samolot Hessa został zestrzelony nad Holandią. Oto zdjęcie samolotu Hessa zrobione tuż przed startem przez adiutanta Karl-Heinza Pinczego. Pod skrzydłami nie ma dodatkowych zbiorników paliwa. Bez nich Hess miałby niewielką szansę dotarcia do Szkocji. A samolot, który tam doleciał, miał dodatkowe zbiorniki. Oto inne zdjęcie zrobione, jak twierdził Pincze, tuż przed startem, gdy kilku techników usuwało awarię systemu elektrycznego. Na kadłubie można odczytać numer. Samolot, który doleciał do Szkocji, miał inny numer. Rudolf Hess nie mógł znaleźć swojego kombinezonu i wyruszył w podróż w stroju pożyczonym od jednego z pilotów. Niemiecki as myśliwski generał Galland zeznał po wojnie, że tego dnia wieczorem zadzwonił do niego Göring i wydał rozkaz zestrzelenia samolotu Hessa. Pilot, który dotarł do Szkocji i wyskoczył tam na spadochronie, nie miał dokumentów. Czyżby nie był to Rudolf Hess? Po wojnie stanął przed Trybunałem Norymberskim i został skazany na karę dożywotniego więzienia, którą miał odbyć wraz z innymi zbrodniarzami w więzieniu w Spandau. Wszystkim poza nim darowano karę dożywocia. Popełnił samobójstwo w 1987 roku. Na jego ciele nie było blizny po ranie, jaką prawdziwy Hess odniósł w czasie I wojny światowej. Istnieją wszelkie podstawy, aby podejrzewać, że Martin Bormann zawarł przymierze z Heinrichem Himmlerem i Hermannem Göringiem, aby pozbyć się Rudolfa Hessa. To on, Bormann, namówił Hessa do szaleńczej wyprawy. A kiedy ten wystartował już, jego samolot na rozkaz Göringa został zestrzelony nad Holandią. W tym samym czasie z Holandii wystartował inny samolot pilotowany przez sobowtóra Rudolfa Hessa. Brzmi to fantastycznie. Być może, ale wiele faktów wskazuje, że tak być mogło. Usunięcie Hessa otworzyło Bormannowi drogę do Hitlera. 3 dni po wystartowaniu Hessa z Niemiec Martin Bormann został mianowany szefem kancelarii partyjnej. Ale pełny sukces odniósł w kwietniu 1943 roku, gdy stanął przy boku Hitlera jako jego sekretarz. Od tego momentu Martin Bormann decydował, kogo dopuścić do Hitlera, kogo nie. Jakie wiadomości mają trafić na biurko wodza, a jakie należy wstrzymać. Jak należy przedstawić najrozmaitsze sprawy Führerowi. Stał się prawą ręką Adolfa Hitlera.
Gdy 20 lipca 1944 roku w kwaterze w Gierłoży wybuchła bomba, Hitler cudem uniknął śmierci, choć stał tuż obok eksplodującego ładunku. Ten zamach był wynikiem całkowitej desperacji grupy niemieckich oficerów, którzy zrozumieli, że wojna jest przegrana. Na wschodzie armie niemieckie, ponosząc ogromne straty, cofały się przed wojskami radzieckimi. Na zachodzie ustępowały miejsca napierającym wojskom angloamerykańskim. Ludzie, którzy przybyli do kwatery Hitlera, aby gratulować mu cudownego ocalenia, wiedzieli, że wojna jest przegrana. Już szukali sposobów uratowania własnej skóry. Nawet Heinrich Himmler, twórca niemieckiej machiny terroru, wysyłał swoich emisariuszy, aby negocjowali z aliantami warunki pokoju. Bormann trwał wiernie przy Hitlerze. Jednakże czy nie próbował znaleźć bezpiecznego miejsca w domu, który musiał runąć za kilka miesięcy? Aż nadszedł dzień, w lutym 1945 roku, kiedy Adolf Hitler i za nim Martin Bormann zeszli do bunkra 17 metrów pod kancelarią, pod budynkiem kancelarii Rzeszy. Panowały tam straszne warunki, dlatego że firma Hochtief, która budowała bunkier, nie miała czasu, aby go wykończyć. W rezultacie w wielu miejscach po ścianach ciekła woda. Z niedokończonej i źle poprowadzonej kanalizacji wydobywał się straszliwy fetor, a nade wszystko dokuczał brak powietrza, gdyż jedyny generator był za słaby, aby napędzać wszystkie maszyny wentylacyjne. Ponadto zdarzało się, że Hitler kazał wyłączać wentylację, skarżąc się, że wytwarza zbyt wysokie ciśnienie, które powoduje ból w uszach. I w takich warunkach rozegrał się ostatni akt dramatu. 16 kwietnia Rosjanie, dysponując druzgocącą przewagą, rozpoczęli operację berlińską, która miała zakończyć wojnę w Europie. Niemcy usiłowali się bronić na wzgórzach zelowskich, ale czy mając około 1000 czołgów mogli zatrzymać 6,5 tysiąca czołgów radzieckich frontów? Czy mając kilkaset samolotów mogli obronić się przed 7000 samolotów radzieckich? 25 kwietnia wojska dwóch frontów okrążyły Berlin. Od tego dnia zaczęła się likwidacja niemieckich oddziałów broniących miasta. 30 kwietnia Rosjanie zdobyli Reichstag. Od ostatniej kwatery Hitlera dzieliły ich tylko metry, choć wielu historyków uważa, że Rosjanie nie wiedzieli, gdzie znajduje się bunkier. Już nic nie mogło ocalić Hitlera i mieszkańców bunkra. Gdy Adolf Hitler pożegnał się ze swoimi współpracownikami i zniknął za pancernymi drzwiami prowadzącymi do jego gabinetu, Martin Bormann siedział w pokoju po drugiej stronie korytarza i pił wódkę z SS-manami, zupełnie nie interesując się dramatem, który rozgrywał się po drugiej stronie. To bardzo prawdopodobne i bardzo podobne do tego człowieka, zważając na jego prostacki charakter.
Adolf Hitler usiadł na kanapie obok Ewy Braun. Ona przegryzła szklaną kapsułkę z trucizną. On też przegryzł kapsułkę, ale zanim cyjanek zaczął działać, strzelił sobie w usta lub w skroń z pistoletu Walther kaliber 7,65. Po kilkunastu minutach do gabinetu weszli najbliżsi współpracownicy Hitlera, zawinęli ciała Ewy Braun i jego w koce, wynieśli na zewnątrz, gdzie SS-mani oblali je benzyną i podpalili. Taką wersję wydarzeń w gabinecie Hitlera w bunkrze znaliśmy przez 50 lat. Dzisiaj wiemy wystarczająco dużo, aby powiedzieć, że te wydarzenia przebiegały inaczej, że ta wersja była fałszerstwem. Potrafimy odpowiedzieć na takie pytania jak dlaczego, skoro Hitler miał sobie strzelić w głowę, na ścianie przy kanapie nie było śladów krwi, natomiast znaleziono ślady krwi na oparciu kanapy, tak jakby on lub Ewa Braun mieli podcięte żyły. Dlaczego znaleziono ślady krwi na łóżku Hitlera w jego sypialni przylegającej do gabinetu? Dzisiaj już znamy wystarczająco wiele faktów, aby powiedzieć, że możemy odtworzyć prawdziwy przebieg dramatu w bunkrze. Martin Bormann 1 maja wieczorem wyszedł z bunkra. Miał przy sobie oryginał prywatnego testamentu Hitlera oraz kopię testamentu politycznego. Uciekał. Dokąd? Po co? Musiał zdawać sobie sprawę, że jest jednym z najlepiej znanych i najbardziej poszukiwanych ludzi w III Rzeszy. W Berlinie tysiące żołnierzy NKWD przesłuchiwało jeńców. Przeczesywało ruiny najważniejszych budynków w poszukiwaniu archiwów, dokumentów, zbrodniarzy, naukowców i dowódców. Ci ludzie mieli ogromną wartość. Oni znali największe tajemnice III Rzeszy. Wiedzieli, gdzie ukryto plany i prototypy nowej broni, gdzie schowano zrabowane skarby. Znali tajemnice siatek szpiegowskich. Martin Bormann był jednym z głównych poszukiwanych. Dokąd zmierzał Martin Bormann, kiedy wyszedł z bunkra pod kancelarią Rzeszy? Musiał zdawać sobie sprawę, że jest człowiekiem bardzo znanym, powszechnie znanym i pierwszy napotkany Niemiec rozpozna go. Gdzie chciał się ukryć? U rodziny, u znajomych? Przecież były to miejsca, do których najpierw przyszliby żołnierze radzieccy czy amerykańscy poszukujący Martina Bormanna. Jak więc chciał się uratować?
Wydaje się bardzo prawdopodobne, że przygotowując ucieczkę z bunkra, Martin Bormann zdecydował się przyjąć pomoc tajnych służb któregoś z mocarstw. Dla każdego z mocarstw był człowiekiem o niezwykłej wartości. Znał przecież wszystkie tajemnice partii nazistowskiej i rządu nazistowskiego. Wiedział, gdzie ukryto dokumenty. Wiedział, gdzie znajdują się skarby III Rzeszy o bajkowej wprost wartości. Tak więc Christopher Creighton może mieć rację, może mówić prawdę, przedstawiając, jak wydobył Martina Bormana z bunkra i jak uratował go.